Przed zimą. siedem. Aktywacja pasożyty, pasoży, aktywacja pożytecznych mikroorganizmów. Biologia zamiast chemii. Po kredowaniu bakterie nitrofi, nitrofiksyjne i mineralizujące dostają idealne warunki. Rozkładają resztki organiczne, przetwarzają amoniak na mniej szkodliwe związki i czyszczą wodę biologicznie. Kreda to ich paliwo. Bez niej tempo procesów biologicznych drastycznie spada. osiem. Wspomaga rozwój planktonu. Naturalny stół szwedzki dla ryb. Wapń i lepsze światło po klarowaniu wody powoduje, że fitoplankton i zooplankton, naturalny pokarm ryb, rozwijają się intensywniej. To szczególnie ważne w stawach karpiowych i pstrągowych, gdzie młode ryby korzystają z naturalnego żeru. dziewięć. Wzbogaca wodę w wapń. Nie tylko dla ryb, dla całego ekosystemu. Wapń to pierwiastek życia wodnego. Reguluje procesy osmotyczne u ryb, wpływa na twardość wody i stabilność błon komórkowych organizmów wodnych. W miękkich wodach Polski i Europy to minerał deficytowy, a kreda go dostarcza naturalnie i równomiernie.